Witam w kolejnym odcinku z mitologii japońskiej. Ammanjaku. Ammanjaku to demon. Nazwa oznacza niebiański zły demon. Według mitu powstał z Ameno Wakahiko. Ameno Wakahiko z rozkazu samej bogini niebios, Amaterasu, miał pobić Asihiora, ale zamiast tego zakochał się w córce Okunishi, pana Wielkiej Ziemi, i wziął za żonę jego córkę. Przez 8 lat Ameno Wahakiho nie dawał znaku życia i nie wypełniał rozkazu Amaterasu, która wreszcie wysłała posłańca, żeby przypomniał mu o zadaniu. Ameno Wahakiho został jednak poinformowany przez swojego sługę Ameno Sagume o nadchodzącym posłańcu. Wtedy to Ameno Wahakiho zabił posłańca strzałą, którą potem wystrzelił w kierunku nieba. Jednak niebiosa ukarały jego czyn i strzała spadając trafiła go i zabiła. A sam Ameno Wahakiho za karę został zmieniony w demona, umiejącego czytać w ludzkich sercach i zajmującego się psotami. A współcześnie Ameno Yaku oznacza osobę przewrotną, upartą, na pamiątkę po upartym Ameno Wahakiho, który był tak uparty, że nie wypełnił rozkazu samej bogini niebios i słońca, Amaterasu, za co został zmieniony w demona, Ameno Yaku. Dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. No i cześć.